Środa. Witajta. Dzisiaj będą przemyślenia człowieka zmarzniętego. Tak się przyglądam tej sytuacji całej, która się kręci wokół ważnych rzeczy w Polsce. I tak. Niemcy wysłali Tuska z powrotem do Polski, żeby wywrócił wszystko do góry nogami. Niemcy pchają Mercosur, żeby zniszczyć rolnictwo. Niemcy pchają wiatraki, Niemcy pchają imigrantów, Niemcy pozwolili wejść Ukraińcom do Polski i nie chcą za nich płacić. Niemcy wykupują ziemię, Niemcy zakłamują historię. Niemcy oskarżają Polskę o Nord Stream i o wywołanie wojny na Ukrainie, która się teraz dzieje. Tak zwana pełnoskalowa, jakby to nie było, wcześniej się nic nie działo, bo wcześniej nie mówili. Bo wcześniej Ukraińcy mordowali ruskich, to się nic nie mówiło. Teraz jak Ruscy mordują Ukraińców, to już jest wielka wojna i wielki dramat. Tak. Niemcom zależy na tym, żeby podporządkować sobie całą Europę. I co? I to Rosja jest największym wrogiem Polski. I teraz my mamy iść na wojnę z Rosją, żeby co? Żeby Niemcy mogli zrealizować bez jednego wystrzału, bez jednego euro swój plan ekspansji na wschód? Ten, co Hitler tam miał? Na przestrzeni życiowej? No, Rosja. Walczmy z Rosją. Zamiast zamknąć granice i zerwać stosunki dyplomatyczne z Niemcami, zanim się nie ogarną, nie przeproszą za zbrodnie dokonane na Polakach, nie przeproszą za to całe skurwysyństwo, które wyrządzili Polsce i polskiemu narodowi przez lata, przez wieki, to nie, to my mamy się z ruskimi bić teraz. Dla Niemiec oczywiście. Bo Niemcy nie wyślą swoich, nie, nie, absolutnie. No. A z tego, co zostanie, to pójdą faceci na budowę, budować Niemcy, gospodarkę, a kobiety trafią do agencji, niekoniecznie z własnej woli, i będą zadowalać niemieckich obywateli. Tak. Idźmy na wojnę z Rosją. To jest nasz największy wróg dzisiaj. Dokładnie. Tak.